Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku o zarabianiu, czyli serii, w której zaczynamy od zwykłych śmieci, startujemy do kosy. Przepraszam z miejsca, że nie było tego odcinka przez ostatni czas. Niestety zabrakło mi czasu, mam nadzieję, że teraz to się uda. Dzisiaj podamy sobie wartość, właściwie to, co zarobiłem na dzień dwudziestego szóstego października, czyli no troszkę minęło, ponad trzy tygodnie bym powiedział nawet, ale mniejsza. Zaczynamy. Ok, a więc zaczynając od początku, zacznijmy sobie od zarobienia pieniędzy na skinach, graffiti czy skrzynkach. Więc yy, wygląda to tak. Za skiny, niestety sprzedałem tylko jednego skina, więc dostałem tylko cztery grosze. Graffiti yy, bodajże chyba trzy sztuki sprzedałem w tym okresie, więc zarobiłem na tym dziewięć groszy. No i oczywiście handel skrzynkami przyniósł mi zysk w wysokości dwudziestu czterech złotych siedemdziesięciu siedmiu groszy. Ale należy pamiętać, że żeby ten handel się odbył, musiałem kupić kilka tych skrzyneczek, więc no na chwilę obecną tak naprawdę zainwestowałem dwadzieścia jeden złotych i grosz. Z tego całego handlu, tak, z tego handlowania, sprzedawania tych skinów, z graffiti, tak naprawdę z grania. Na chwilę obecną mam na koncie sześć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. Czyli tak widzicie, no jest jakiś delikatny progres, tak? <clears throat> Można powiedzieć, że tamte cztery złote w porównaniu do poprzedniego okresu jesteśmy do przodu. W jakimś stopniu to brnie, powoli, ale brnie. Mam nadzieję, że uda nam się zdobyć to w końcu wymarzoną koskę. Tak więc no, myślę, że dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niedługo, ponieważ no, ten odcinek powstaje późno, tak jak widzicie, no tutaj dane są na dwudziestego szóstego października. No niestety miałem problemy małe z komputerem, więc przez to taka obsuwa. Tak więc zapraszam do oglądania Was serdecznie, a póki co to będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się, hej.